Latem dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wybraliśmy się na wyprawę kajakową na Grenlandię. Startowaliśmy w Upernavik, siedemset kilometrów na północ od koła podbiegunowego. Przekroczyliśmy fiord lodowy i zwiedziliśmy opuszczoną wioskę Tusiat. Głównym celem wyprawy były dwie duże grupy lodowców na północy. W drodze powrotnej odwiedziliśmy wioski inuickie i ponownie przekroczyliśmy fiord lodowy. Zakończyliśmy wyprawę w Upernavik. Przepłynęliśmy trzysta sześćdziesiąt kilometrów w szesnaście dni. W wyprawie udział wzięli Ania Wydra, Gosia,
Już.
Krzysiek Ptaku
O, zobacz, pada.
i Mikołaj.
Very carefully, just so you didn't. So when you are just paddling, uh, now, yeah, yeah, just push it, push it down so there's
Oh, okay.
Yeah,
nothing in the chamber, and then just do like this.
Oh, okay. Um,
It's okay, that's it.
Yeah.
Broni.
So when you shoot after something, don't shoot after the extremities or head or something.
Yeah.
Just shoot it in the middle.
Yeah.
Then there's a bigger chance to hit something.
Yeah.
Mm.
Chujowo, nie? Bo dużo się.
Ale niestety jest urazowy. Teraz wiesz co? Masz moje wiosło?
Bliżej góry. Bliżej góry. Jest jakiś...
Zamarznięte?
No.
O ja.
Ale puszcza trochę.
On biegnie?
Wszystkiego nie, ale... Kurwa, to jest... No prawie wszystko masz.
Trochę nabrać hartu ducha, posiedzieć, a tam jest lodowiec.
Na podwójną porcję.
No nie wiem, czy wszystko zjem, ale bo to mam, mam część podwójnych, część pojedynczych. Więcej właśnie mam tych podwójnych. Nie wiem, coś zostanie jutro na śniadanie.
Ale cute.
Ania! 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 Odsuń się od tej góry! Chodź tutaj!
Wolę być ostrożny z tym, bo To drugi mój, tak?
Nie, ja prosiłem Gonię, że mi jednego takiego zrobiła.
I tak się robi cytrynką, o.
A. Kurde.
Tak, żeby parę kropel dosłownie poleciało.
A to...
I robi się tak.
No, czekaj, czekaj, czekaj.
Nie.
Glutek.
Że jak wrócimy, Ania,
Mhm.
to ja bym zrobił to samo. To byśmy zagrzali trochę wody i byśmy wstawili do ciepłej wody ten miód, bo mój też jest taki skabalony.
Mhm. Mhm.
Masz problemy z oddychaniem?
Nie, mam problemy z tem- wysoką temperaturą. Dobra, możemy lecieć.
Dobra, od którego?
Szału nie będzie.
Częstuj dalej.
Mm? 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 I wtedy zrobimy sobie selfie.
Jakie dobre. O.
No dobrze. Będzie tego. Idę do namiotu.
Na jutro, mój drogi, bęben maszyny, pasta w sosie paprykowym z wołowiną. Oj, chyba się powtórzyłem.
Chwilę.
Chyba już.
To jest pojedynczy?
Tak.
A ja zamierzam swoich wypasionych znajomych zaprosić na pokaz filmów i ich uraczę liofilami.
A, no ja właśnie...
Spytam, zapowiem im, co mam, co kto chce. Proszę bardzo. Uroczyste rozpoczęcie roku szkolnego w miejscowości nie wiem jakiej, ale na Grenlandii. Jutro mamy dwóch nowych uczniów. W sumie będziemy mieli sześciu uczniów. Zapraszamy wszystkich serdecznie na rozpoczęcie szkolno- roku szkolnego. To ja, wasz ulubiony nauczyciel. Dziękuję.
Tak to codziennie ją czyścisz?
Nie, ale teraz zacząłem, bo zachodzi strasznie, wiesz.
Chodź tu, a daj mi sianko.
Czyli to będą te wyspy przed nami, nie?
Tak. No najważniejsze jest, żeby nie było takiej sieczki, wiesz, gęstej. Trochę trudno powiedzieć, co tam jest, ale
Wydaje się, że tu, tak, tu, tu, tu i później trzeba...
no,
Tam się chyba nie jest źle. Nie wygląda to.
no.
No, w miarę okej.
Czekaj, weźmy ten.
sto, sto dziewięćdziesiąt, dwieście, nie? Tak.
No.
Mhm.
No trzeba będzie się, moim zdaniem najlepiej się kierować na ten stromy, stromy skraj, bo to jest pewnie to.
Szczyt, tak.
O to, tu.
Mhm.
Mm. Tfu, ta niebieska była lepsza. O, tu jest niebieska.
A skąd my płynęliśmy? Z którego fiordu? Stamtąd? Ale dzisiaj?
Tamto?
Nie, no to przekraczaliśmy fiord wtedy.
To Mikołaj mówił, że bardzo.
Pokaż.
Jemy lody na Grenlandii?
Tak. Lody na Grenlandii.
Ja.
Mm.
Po prostu jest taki upał,
Mm.
Pochodka.
że po prostu nie ma tego.
Mm.
Ach. Mm.
Mm.
Zobaczcie, śnieg ma w środku.
No i
Bądź gotowy i do drogi. <laughs> No właśnie skończyliśmy. Mi to trochę dłużej zajmie.
Dla Nikolaja możesz pokazać. Ja, jeżeli jutro byśmy nie wylatywali, to póki mam ubezpieczenie, to bym jeszcze poszła na kajak.
It's cancelled today. I think I, I don't think that they, they will come again.
Okay.
No.
Więc największą atrakcją turystyczną jest przyjazd na lotnisko, czekanie na samolot, który nie przylatuje i wracanie z powrotem do hotelu. I tak trzy razy dziennie.
Działamy. Działamy, żeby zarobić na halibuta.
Okay, it was too much meat. Sorry guys, but anyway, it's just fine.
To było tutaj.
Could you ask the lady in room three to join us also?
Oh, like when just at the beginning, steak.